Gotowi? Start! Dawaj, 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 dawaj. Kurwa, ten co żyłuje, ty! dwadzieścia jeden, kurwa, kilosów na pole.
Cześć, leci ekipa W K z tej strony. Nadszedł ten moment, waga ciężka kontra jeden kilometr. Dzisiaj testujemy maksymalny jeden kilometr. Ostatnio biegaliśmy tak kilometr maksymalny w szkole, nie? To jest taki wyznacznik tej wydolności w szkołach.
No.
Potem jest półtora tysiąca, ale ten tysiąc tak zapadł w pamięci. Zawsze te czasy na tysiaka się porównywało. I jesteśmy w Kajetanach koło Warszawy. Mamy dzisiaj tak około jedenastu stopni, chyba już teraz jest. Jest rzeźko, ale jest bardzo dobra pogoda na bieganie. No i zrobimy sobie tutaj tą prostą. Zaraz się dogrzejemy. I jaki jest rekord świata?
Polaka?
Chuj wie.
Lewandowski, Polak jest trzeci na świecie i tam ma...
Tak, dwa siedemnaście w hali.
Fali, no.
A poza halą...
No, także rekordy macie na ekranie.
Otwiera. Chwila, bo mi otwiera jakieś głupoty.
Możemy kontynuować, bo internet tu jest e, zajebisty. Chyba ten. E, ładuje się sto czterdzieści cztery p godziny.
No, pokazuje mi rekord świata dwa jedenaście
dwa jedenaście.
No, czy dwa dwanaście prawie.
dziewięćdziesiąt sześć. Europy dwa dwanaście.
Nie, dwa jedenaście, no trzeba to przyznać, że dwa jedenaście złamałem.
Ale nie wiem, wszędzie coś się jakoś tu teraz Polski dwa czternaście pokazuje, a na hali pewnie te dwa
Kur.
No.
siedemnaście jest. Dobra, wiadomo co musimy atakować.
Wy to jakoś możecie się zbliżyć, ale ja kurwa nie mam szans, nie biegałem w ogóle teraz.
No, pon, Ponczu props, że w ogóle próbujesz z tym kolanem.
<laughs> Ja nie biegałem.
Miałeś kolano rozwalone.
A zobaczę w trakcie, jak się dzieje, ale kolano za dużo nie, nie zrobi, wiesz, ja po prostu y, muszę zobaczyć.
No ale ty nie, nie boisz się wyzwań.
Bo ja, ja nie mam pojęcia, jak pobiegnę, serio, nie biegałem kilka lat, w chuj, w chuj czasu nie biegałem.
No. O? Ja się ucieszę, jak przytrzymam cztery minuty.
Skakanka się przekłada trochę?
Cztery minutki celujesz, szczerze?
Cztery?
No, że już będę zadowolony. A tak to nie wiem, bo nie robię takich testów, głównie właśnie jakieś dłuższe biegi, no to tam około pięciu minut.
A skakanka ci się przekłada, jak biegałeś i potem na skakance?
pięć trzydzieści. Przekłada się,
Przykład.
O, to może mam jakieś y,
przekłada, wszystko się przekłada.
Skakanka fajnie w ogóle przygotowuje do biegania.
większe szanse.
No.
Fajnie sobie zrobić najpierw skakankę, ścięgna, wiesz, stawy.
No to gites. Nie, skakankę lubię, lubię bardzo.
Ja mam tak, test jaki robiłem, który najbliżej mi pokazuje, co ja mogę zrobić dzisiaj, to jest trzy kilometry. I udało mi się zejść poniżej dwunastu minut, czyli każdy kilometr z tych trzech zszedłem poniżej czterech minut. Ale to nie jest takie piękne.
A ty, jak to jest, że oni dwa?
Wy... Wydaje mi się, że to, co możemy dzisiaj osiągnąć przy,
Oni dwie minuty.
Nie wiem.
przy tej ma- masie ciała i aktualnym poziom, poziomie wytrenowania, wytrenowania to jest około, y, bym celował w trzy trzy, jakbyśmy, jakbym
Gdzie?
trzydzieści?
złamał trzy trzydzieści, to byłbym mega szczęśliwy, nie?
Mm.
I myślę, że takie tempo będę próbował przytrzymać i jak będzie zapas, no to po prostu ogień, nie?
Bo no...
Ostatni chyba test na kilometr miałem w gimnazjum, ale nie wiem, czy, czy to nie jest jakiś szwindel, ale pamiętam, że trzy dwanaście było. I to był jakiś tam, jakieś zawody.
Na Ochocie czy całego tam jakieś warszawskie.
No. Ja, ja pamiętam, że miałem poniżej trzech, ale jak teraz zacząłem biegać i sprawdzam te czasy na G P S-ie, to nie wiem, jak to, jak to było możliwe wtedy, że, że takie czasy się kręciło.
Kurde. No. Nie wiem.
Może tam trochę, bo to biegaliśmy naokoło, wiesz, tam drzew, może jakoś skracaliśmy czy coś, nie?
No ale... No.
Albo nie patrzyłeś na zegarek.
Przecież nie było jeszcze bieżni tak w
My na,
Nie patrzyłeś na zegarek i
każdej szkole.
my na polu.
nie znałeś limitów.
Albo nie znaleźć
My na polu
Wiesz, tylko
limitów.
mokotowskim trasa była wytyczona.
zapierdalałeś po prostu.
No.
Sztywniutko. No ale też waga ile tam mi pokazywała wtedy? Z około siedemdziesięciu kilogramów. No to jest jednak przepaść.
O, to ważyłem podobnie do ciebie. Ja wtedy przedostatni w klasie byłem chyba sześć minut. <laughs>
Jeszcze mogę pokazać właśnie, jak tu zegarek wylicza. Pułap mam pięćdziesiąt siedem. Teraz tak.
Ja nie ważyłem sześćdziesiąt, sześćdziesiąt, no.
I tutaj wylicza, że mam tak, na pięć kilometrów taki maks absolutny osiemnaście czterdzieści osiem. No to to byłby naprawdę taki maks do odciny, nie? Nie wiem, czy to coś wam mówi też tym osób, co biegają.
Ale zobacz, na sprincie, na sprincie zrobiłeś bardzo dobry wynik. To może tu też pokusisz się o te poniżej trzy w chuj.
Nie no, ja będę chciał pojechać, wiadomo, że będę chciał pojechać, tylko że tutaj to nie jest tak, że wiesz, że wystartujesz sobie maksymalnie i zaraz zaczyna się robić kryzys, nie?
No, no.
Trzeba naprawdę z pokorą wystartować i... Aczkolwiek trzeba tu pchać, bo to jest tylko kilometr, nie?
No trzeba pchać.
Trzeba pchać mocno. Dobra, rozgrzewamy się, bo gadamy, a trzeba się rozgrzać.
Tak.
Na pewno
<clears throat>
Idziemy się przebiec trochę.
gardło przepalimy, poczujemy żelazo.
O, ja już mam przepalone.
Weź pojedź dwadzieścia! To jest dwadzieścia?
dwadzieścia to było? No!
Ej, kurwa, to ładnie, ty.
No!
Zapierdol z piętnaście. Jakbyśmy zaczęli stamtąd, że mieli start pod górkę, ale to byśmy się wyrobili do końca tam, do lasku, tam byłby kilometr. Więc może tak zrobimy, będzie trochę pod górkę i trochę z górki.
A, że stamtąd i do lasu.
No, no jakbyśmy tam do końca poszli, tylko jest tutaj dużo pod górę, zobaczcie.
sto metrów do przodu.
Mamy połowę biegu pod górę.
Lipa, nie będzie trzech minut, lecimy. <laughs> Trudno, nie pobijemy rekordu, lecimy.
Czujecie tego ducha, jak zajebiście jest być sprawną osobą?
No, ja czuję w chuj.
Jak to fajnie jest sprawdzać swoje możliwości?
No.
Jaki to jest wstyd nie zaznać swoich możliwości w kwiecie wieku?
Ja to czuję tylko Chryslera.
To jest kurwa wstyd.
Przez miesiąc chodzić po schodach nie mogłem, to mi to sprawia dużą frajdę teraz.
Ale to props, że ty się podejmujesz w ogóle tego. Ja bym się nie podejmował na twoim miejscu tego challenge'u.
Ale...
Zżygałem się, zesrałem, możemy lecieć.
Po, po prawej stronie będziemy? Ja będę trzymał tak trzy trzydzieści na Danton. I zobaczymy, jak będę odpływał, to znaczy, że kurwa ryzykuję.
Kurwa.
Wiesz, że może być tak, że zaryzykuję, nie?
To ty upadasz, a my lecimy dalej.
Więc...
<laughs> To maskot, maskot.
Uh!
Gotowi? Start!
Dawaj, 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 dawaj. No.
Kurwa, ten co żyłuje, ty! dwadzieścia jeden, kurwa, kilosów na... Owczarzana trzydzieści kilometrów! Na godzinę, kurwa, spuchniesz w chuj! Ale nie wychodź, kurwa! dwadzieścia pięć, kurwa. dwadzieścia dwa. dwadzieścia dwa, stabilnie, kurwa, dwadzieścia. dwadzieścia stabilnie, kurwa. Jest stabilnie dwadzieścia. dwadzieścia, cały czas dwadzieścia. Trochę schodzisz. siedem, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia jest znowu. Panie Robercie, mamy piętnaście kilometrów. osiemnaście na godzinę. Oddychaj. osiemnaście. Lecę do poncza.
Dawaj, bo przyspiesza. No, zapierdala jebany chuj.
Jazda. Mamy piętnaście kilometrów ponczu. Na godzinę. trzynaście, piętnaście, między trzynaście a piętnaście. Odcina, ale jest stabilnie, kurwa, to dwanaście trzynaście kilometrów. Przynajmniej to jest, to jest git.
Dawaj, dawaj, gonisz nas, kurwa.
Yes!
dwa pięćdziesiąt siedem, kurwa! Ty, nie wierzę! Nie wierzę, kurwa! Nie wierzę! To był mój cel. Uuu. Ładnie!
Jak? Jak czas?
Bardzo dobry, ty!
Ile?
Sprawdzimy na tym. Ty miałeś... Na pewno miałeś poniżej... Poniżej trzy trzydzieści.
Da się dokręcić.
Byku, miałeś trzy... Miałeś trzy piętnaście, kurwa, czas.
Ciekawe, da się dokręcić na pewno śrubę.
Pącz ładnie, z tym kolanem, zobaczcie.
Jestem zadowolony w chuj.
Z kolanem biegnie, ej.
Ale Ponczu zajebiście, bo Ponczu cały czas stabilne trzynaście piętnaście kilometrów.
Uh.
Dzięki.
Brawo, kurwa.
Brawa.
Jaki czas miałeś?
Brawo panowie.
dwa pięćdziesiąt siedem.
O!
Cześć, kurwa.
Ładnie, ładnie.
Udało się.
Uuu.
Fajnie, fajnie, kurwa, fajnie w chuj. Pamiętam, że jak zaczynałem biegać, jak pięć minut przytrzymałem, to kurwa dwa razy bardziej sapałem niż teraz. Kurwa!
No.
Git w chuj!
Dzięki fuj.
Weźcie w tempo, skaczcie coś. Rozruszajmy się jeszcze.
Pompowały się łódka, no.
Pa, nowy rekord, szybko.
Kurwa, fajnie.
Najszybszy kilometr, dwa pięćdziesiąt cztery. Tempo Kipchoge jakie było? dwa pięćdziesiąt?
Takie. sześć.
Coś takiego.
Za pięćdziesiąt sześć przez czterdzieści kilometrów.
Jest do przytrzymania tempo Kipchoge przez kilometr.
Git.
dziewięćdziesiąt siedem kilo. Zajebiście. Ty, a ta górka, nie?
O, była, była.
Oj, oj, oj.
Nie do jebania była ta górka po, po pięciu trzysta metrach.
A będzie do wyliczenia jaki czas ma? Czy...
Będzie, będzie, nie, ty miałeś, ty miałeś, kurwa, bardzo dobry czas, ty miałeś trzy dziesięć?
Ale nie patrz, bo ja tutaj zwalniałem ten.
Na kamerze policzymy.
No.
Miałeś trzy dziesięć, coś takiego.
A.
Zajebiście, naprawdę. I ty, Ponczu?
No dobrze, że poniżej czterech, to mi wystarcza.
Miałeś na pewno po...
Chyba poniżej czterech, nie?
Na pewno miałeś poniżej czterech.
No to
To się
No.
git.
cieszę.
No to git w chuj.
To się cieszę.
Jak my gadaliśmy, że pięć minut czy coś.
Tak, tak naprawdę jeszcze y, pewnie z pięć sekund jakby ktoś darł na mnie mordę, bym wyzrobił. <laughs> Więc jak było cztery zero zero, to sobie i tak liczę poniżej.
Tam Zakrzew jedzie obok mnie, mówi szesnaście, siedemnaście, osiemnaście. Mówię, kurwa, chyba przesadzam z tą prędkością.
No.
I tak, o kurwa, no to git, co nie?
No.
Jeszcze mogę tam przyżyłować. Ja mówię, dobra, na spokojnie. Będzie jeszcze czas na żyłowanie.
Ty... I co, jechaliście koło dwóch dych non-topper?
No dwadzieścia prawie cały czas.
No.
Tylko patrzę jak taki pojeb w tym lusterku.
A.
Ja mówię tak.
Jak bestia z filmu jakiegoś, co was wiesz, goni.
No.
Ja mówię tak, idę tak na razie bardzo stanowczo, ale tak mówię, wiesz, co wy kurwa?
Te dwadzieścia idziecie i nagle zakrzew podjeżdża i mówi, ty, masz dwadzieścia dwa. A ja, czy tam, a ja, o kurwa, i zwolniłem celowo do dwudziestu.
Więcej, dwadzieścia pięć, było dwadzieścia sześć, coś takiego, kurwa, nie? Tak. No.
Na zegareczku sobie cały czas kontrolowałem, żeby mieć, patrzę, ty, pokazało mi tam dwa pięćdziesiąt.
Bo kurwa...
Mówię, dobra, zejdę trochę, żeby oszczędzić siły, nie? To co, przejdzie, że Kipchoge jeszcze czterdzieści dwa kilometry, czterdzieści jeden kilometrów ponad?
Tym tempem.
Biegł tak, tym tempem. Waga pięćdziesiąt dwa, ale co z tego, nie?
Jebane.
<laughs> Nadal. Ja myślę, że... Ja myślę, że...
To następny odcinek można przeżyłować jego czas. I do odcinek, kurwa.
Możemy.
Coś wymyślimy.
Albo jakaś piątka.
Piątka.
Piątka może bardziej, no.
Piszcie co chcecie.
No.
Jest test Coopera. Ile w dwanaście minut przebiegniesz na większy dystans. Nie no, jestem kurwa, ale to jest zajebiste uczucie, że jesteś lepszy cały czas, jesteś sprawny.
No.
To jest najpiękniejsze uczucie. Żadna kasa kurwa ci tego nie da. Żadna. Żegnamy się, nie?
Motywacja? Kurwa, jaka motywacja?
Ta.
Zostawcie e, suba dla H Bezogi.
Robisz to, co kochasz, jest fan. I chuj.
Jesteś zdrowy, kurwa, możesz biegać i chuj.
Ty.
Łapa i sub, pięćdziesiąt tysięcy łapek, pojawi się H Bezoga.
Poczekaj, jeszcze nie. Jeszcze nie, jeszcze na koniec. Jeszcze na koniec. Wczoraj na TikToku siedzę. Z godzinę, nie? Zabłądziłem i tak, wskakuje mi Mike Tyson. Mówi, że najważniejsza jest dyscyplina. <clears throat> Discipline, discipline, discipline. Wchodzi zaraz mi Joe Rogan, nie? Joe Rogan mówi, że nie motivation, tylko hard work. Ja mówię, to brzmi tak wszystko ciężko, nie? Dyscyplina, ciężka praca. Ale gdzie jest, kurwa, kto mówi o zabawie? Ci ludzie osiągnęli sukces, bo, bo to, było dla, to była dla nich zabawa.
No właśnie.
Tyson był tak silny, tak sprawny. Nokautował ka- każdego, to był dla niego fun, żeby to robić. I dyscyplina jest wypadkową zabawy. Jest konsekwencją zabawy i pamiętajcie o tym. Oni doszli na szczyt, bo to był dla nich fun. S.
S.
Ej, zróbcie nam fotę.
Tak.